Nazywam się Oktawia Sokalska. Ukończyłam Gila w 2017 roku. Studiowałam na Arts University Bournemouth w Wielkiej Brytanii na kierunku efekty wizualne do filmu ze specjalizacją Digital Compositing i tym się zajmuję zawodowo. Od kilku miesięcy pracuję w firmie zajmującej się VFX dla filmów i seriali w Yorku, w północnej Anglii, i udało mi się już przez te kilka miesięcy mieć swoją małą część w kilku hollywoodzkich produkcjach. Co dało mi Gila? Myślę, że przede wszystkim taką wnikliwość i ciekawość świata, taką dociekliwość w szukaniu rozwiązań i to przydaje mi się każdego dnia, czy w życiu zawodowym, czy w takim zwykłym życiu, gdzie trzeba podejść do problemu w taki świeży sposób, łącząc kompetencje z różnych dziedzin. I ten taki renesansowy humanizm to jest coś, co zawsze zapamiętam z czasów Gila. Humaniści są wśród nas.